To twoje, Piotrze?
Cześć wam wszystkim. Klocek z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy znowu na Ustce na bunkrach Blüchera. I tu kolega kupił sobie taki fajny sprzęcior, zobaczcie.
trzy tysiące kilometrów?
Piotrek, który to jest rocznik, powiedz?
Już nagrywa.
A czego, silnika?
Słyszysz?
Silnika, czy ramy, czy szprychy.
Nie, no powiedz, y, ra, y, motoru i silnika rok.
Nie, to jest powojenne, tylko silnik jest w tych latach jeszcze do osiemdziesiątych latach tam gdzieś, nawet, nawet trochę młodszy, może starszy jest.
A co to jest w ogóle za motor? A jaka to jest rama, do jakiego to jest motoru?
Marka? Dniepr. Ruski.
Od Dniepra.
Z napędem na kosz.
O.
No, to jest ze wstecz.
Ten silnik ma dwadzieścia koni więcej od tego.
A licznik ci działa, czy nie?
Wszystko działa.
A co masz ten? Od roweru?
Poprawka jest. Te można zdjąć, te można już zdjąć.
Ile, ile jaka jest różnica? A jaka jest różnica?
Jest parę z tych. Trzy, cztery. Nawet do pięciu nie zauważyłem. Ale ten jeszcze te tablice, co wyświetlam w tej miejscowości, to jeszcze inaczej to pokazuje całkiem.
Widzicie? Ruski motor przerobiony z silnikiem od B M W.
Niski jest.
Piję piwo.
Zdjąłem zaczep od tego.
No. A byłem w Smołdzinie i tutaj mnie
O kurwa.
Jaką ma pojemność?
zaprosili na jakaś impreza piwo i grochówka.
Kiedy? Dwa dwa.
Ile koni to ma?
<laughs> pięćdziesiąt.
Ale bez turba.
No nie, bez, bez.
No.
O, dobre pytanie.
Ale chyba momentem nadrabiał.
A spróbuj nacisnąć na, na to, czy to się nie otworzy.
A czemu on ma dwa filtry?
Bo ma dwa zbiorniki.
Ale na jeden, na drugi
Prawe i lewe.
To może
jest.
Tak.
przedzwoń do mojej żony, może ona.
No to wtedy jak lejesz do jednego, tylko jeden zmieniasz.
Nie, bo w pierwszej chwili myślałem tak jak w tym jest.
No i widzę, a zobacz przy siedzeniu po lewej
W ciągniku wstępny
No,
stronie.
i, i ten, bo takie
dokładnie.
Kierowcy.
mamy w ciągniku.
A są tu są połączone, bo on potem ciągnie już razem, z filtrów ciągnie razem, tak?
Ale tam jest centralny, tam powinnaś nacisnąć i on
To jest
No
powinien się
przelew,
tak, bo jak
otworzyć.
a to jest zasilanie.
otworzy, to wtedy już idzie wtedy, no.
A co tam nie ma paliwa?
Przełączy, to wtedy tego zamyka, tego otwiera.
Zobaczcie, to jest samochód z osiemdziesiątego roku.
Bo masz tam na pewno taki ten, nie?
Cały aluminiowy.
Więc zabudowali całą tą, że tak...
Cały w aluminium.
Kiedyś widziałem
A na desce po lewej stronie, na dole deski rozdzielczej,
Ty, dwa dwanaście rok, ty, dwa dwanaście na silniku jest.
tam jest centralny na bank, zamyka, spróbuj ją nacisnąć, ona powinna się otworzyć.
Stawał na bok, stawał.
Kurwa, wszystko jest...
Nie, nie, nie.
Waga tego pojazdu tony trzysta. Leciutki. Lżejszy niż Uaz.
I jak wracałem do domu, znaczy nie wracałem, pojechałem po coś. No, to musiałem chyba ze dwa razy.
Bo, bo to jest fajne, ale jak zaschnie, to już jest
Ze...
Tak.
ściana.
No.
I nic w tym nie chodzi, nie?
No.
Takie to były proste silniki.
No zobaczcie, zbieramy się już do wyjazdu na Ustkę. Znaczy się parada. Jedzie Range Rover z osiemdziesiątego roku. A Piotrek gdzie jest? O, jedzie! I tam starsza szóstka stoi. Dobra, będziemy ruszać. <laughs> Tak głośno.
Czekamy za grochówą. Pychota. Nie Ola?
No.
Najlepsze, co może być do zjedzenia. Musimy wziąć dla Łukasza, dla mamy też. Dla dziadka jeszcze też wziąć. No, witam, witam was. Wracamy właśnie ze zlotu, który odbył się na bunkrach Blüchera w Ustce. Wracamy właśnie do domu. Ja i moja córa Olka.
Chciałem wam jeszcze pokazać, zobaczcie, ile tu drzew ścieli w Ustce. Z Ustki do Słupska prawdopodobnie ma być ścięte sześć tysięcy drzew. Makabra. Będą robili drogę. No, zobaczcie. To jest nic, ale zobaczcie, później wam pokażę, zobaczcie. Tu, tu. Tu były, kurna, drzewa, średnicy z półtora metra. A, grochówkę też żeśmy wzięli do domu, no, wojskowa. Tyle drzew połamanych, jakby tornado tu przeszło. Z jednej i drugiej strony. I tak do samego Słupska.